Dzień dobry, witamy wszystkich, pozdrawia Państwa Rada Miejska w Zelowie. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w celu wykonania GaszynChallenge, do którego zostaliśmy nominowani przez Urząd Miejski w Zelowie, za co serdecznie dziękujemy. Na konto chorej Julki popłynęły już od nas złotóweczki, a nam do zrobienia zostały tylko przysiady i pompeczki, a więc zaczynamy. Gotowi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tacy napompowani chcielibyśmy życzyć wszystkim chorym dzieciom dużo zdrówka, a ich rodzicom dużo sił i wytrwałości w dążeniu do lepszego jutra. A my jesteśmy pewni, że takimi akcjami jak, jak ta możemy się choć trochę do tego przyczynić. A więc do dalszej zabawy zapraszamy. Bieg Team Zelów, Fundację Rozwoju Gminy Zelów oraz Stowarzyszenie Pojazdów Zabytkowych Stare Tłoki. Dziękujemy.